Okej, kolejna transmisja. Ej, no nie przełącza się na przednią kamerę. Ale do dupy. Miała się niby, że przełączyć. No wkurzające to jest. A mogłem kurwa na początku może spróbować. Czy jest przednia kamera. 5 na 5 LTE. Co ja miałem myśleć? Ciekawe, jaką ja mam tam w tamtym routerze jestem. No, siemaks, siemaks. Nareszcie, no. Kaśka kurwa dzwoniła, aplikacja się coś tam zakończyła czy coś. Do dupy ta aplikacja ta YouTube'owa. Ja myślałem, że to będzie fajniejsze. <clears throat> Kaśka mi musi dzwonić, rozpierdalać mi live'a, bo Laura ma pierogi w tym mikrofali. No ja będę oczywiście dzisiaj jadł te mielone, nie? Ale Laura, że ona do komunii idzie, to ona w piątek nie je mięsa, nie? Spoko. Ciekawe, czy w szkole też mają niemięsne jedzenie. Ja mam dzisiaj wszystko. Dzisiaj do kościoła trzeba iść. No przerąbane. No, także takie buty. Słabe połączenie. I ten pasek tu takie pokazuje. 5 mega na 5 mega to co, że słabo, ale czemu się nie przełącza na przód? Nie przełącza się w ogóle. Czekajcie, zakończę ten. A ty w niedzielę? <laughs> Rzadko. Nie. Czekajcie, zakończę i sprawdzę na przedniej kamerze.